Jak zrobić naleśniki w trasie? Oto jest pytanie. Jesteśmy na parkingu i robimy jedzonko. A robi się je bardzo prosto. Do słoika szklanka mleka, szklanka wody, szczypta soli, łyżka cukru. Oleju tak, raz, dwa, trzy, cztery, pyk. Do tego jedno jajko. Zakręcasz słoik, mieszasz do bólu, aż się grudki znikną. Wlewasz na patelnię rozgrzaną. Rozprowadzasz po patelni. No, prawie. Smażysz. Jesz. A po resztę filmów daily vlogi. Pół godziny oglądania co dzień na kanale. Zapraszam.